A gościem kwadransa samorządowego jest dziś wiceprezydent miasta Leszna, pan Piotr Jóźwiak. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Na początku gratulujemy wyboru do Trybunału Stanu.
Bardzo serdecznie dziękuję. Media pisały, bardzo się z tego
No, media pisały, bo to prawda.
cieszę, więc tym bardziej bardzo dziękuję tutaj za gratulacje od pana redaktora.
Dziś nie o sprawach konstytucyjnych, tylko miejskich. Program Student Plus to jest ten program pożyczek studenckich, tak to można nazwać, bo to jest de facto stypendiów, które są zwracalne, jeżeli ten ktoś nie podejmie pracy w Lesznie.
No, stypendiów. Tak, tylko wtedy, a jeżeli podejmie, no to zwracać tego programu nie musi.
No, kolejna edycja jest właśnie rozstrzygana.
Tak, jest nawet rozstrzygnięta. Dosłownie kilka dni temu komisja konkursowa spotkała się, żeby rozstrzygnąć te wnioski. Mieliśmy dużo ofert złożonych, było ich troszkę mniej niż w zeszłym roku, natomiast były na takim zdecydowanie wyższym poziomie. W zeszłym roku jeszcze było tak traktowane, że w zasadzie składało się, bo się składało. Dzisiaj wszystkie wnioski, te, które rozpatrzyliśmy, było ich ponad 20, to były wnioski na bardzo wysokim poziomie, z grubo powyżej 4 średnią, naprawdę z ciekawych kierunków. Złożyli z jednej strony nowi stypendyści, ale także ci, którzy w zeszłym roku dostali, bo tak jak mówiliśmy, to nie jest na cały okres studiów, tylko co roku trzeba to zwracać.
Spodobało im się i chcą kontynuować.
No tak, były bardzo ciekawe kierunki, bo były kierunki mocno inżynieryjskie. Były dwa kierunki, co ciekawe, w skład komisji konkursowej wchodził też pan dyrektor szpitala, pan dyrektor Karmiński, więc były dwie osoby, które studiują medycynę na wydziale lekarskim. Były kierunki też pielęgniarskie, ale były też budownictwo, były politechniki, była szkoła główna handlowa w Warszawie, były też kilka wniosków z Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu, więc były też kierunek muzyczny z Akademii Muzycznej w Poznaniu. Tam akurat osoba, która składała wniosek, to miała najwyższą średnią ze wszystkich, którzy tutaj wnioskowali, więc komisja konkursowa stanęła przed dużym tutaj dylematem.
No bo ile
10 przyznaliśmy.
na ponad 20.
Tak.
Czyli połowę musieliście odsiać.
Tak, połowę musieliśmy odrzucić. No, była trudna dyskusja, natomiast no, myślę, że gdzieś tam te osoby, które wygrały, było kilku członków, pan prezydent zarządzeniem powołał komisję składającą się bodajże z 7 albo 8 członków i ci, którzy byli gdzieś tam w czołówce, to były takie osoby, które przez wszystkich były wskazane, więc gdzieś tam powiedzmy było takich zdecydowanych kilku liderów, którzy wyróżniali się średnią, jak i kierunkiem technicznym, bo w skład komisji wchodziło też trzech przedstawicieli tutaj największych pracodawców leszczyńskich w skład komisji konkursowej, więc myślę, że udało nam się ciekawe kierunki wybrać. To pokazuje, że ten program ma przyszłość, bo już wiemy też, że jedna z tych osób, która w zeszłym roku otrzymała, ona otrzymała to na ostatnim roku, już jakby podjęła tą pracę w Lesznie, poinformowała nas, że w Lesznie pracuje, czyli jakby realizuje tutaj tą kwestię związaną z tą pracą w Lesznie w ramach swojego stypendium w bardzo ważnej placówce leszczyńskiej.
Zapytam jako humanista, ci techniczni, technologiczni, medyczni mają łatwiej?
To znaczy, nie wiem, czy łatwiej, udało nam się też kierunki humanistyczne jakby też wybrać w tej dziesiątce, natomiast no, zdecydowana większość to były właśnie takie kierunki techniczne, zwłaszcza tutaj mocno przedstawiciele tutaj pracodawców wskazywali na te kierunki techniczne, bo to byli potencjalni pracownicy, ale też zostały wybrane te osoby, które studiują na Wydziale Lekarskim, więc to do technicznego trudno zaliczyć.
To taka sugestia, no ale do humanistycznego też. Tak?
Też. I też była jedna osoba, która studiowała pielęgniarstwo, więc
To taka sugestia dla rodziców, jak pociechy będziecie wypychać, że jednak te politechniki i te takie właśnie bardziej,
tak, choć zwłaszcza tutaj naprawdę osoby, które to wygrały, to były takie osoby, które mają nawet indywidualny tok nauczania ze względu na wybitne osiągnięcia, co też pozwala cieszyć, że takie osoby przynajmniej myślą o tym, że jednak do Leszna chcą wrócić, bo wiemy, że część osób, które też są wybitne, a pochodzą z Leszna, no nie złożyło, bo zakładają, że być może do Leszna nie wrócą, natomiast te osoby przynajmniej deklarują, że do Leszna chcą wrócić, a myślę, że program jest fajnie się sprawdził, czego przykładem jest to, że widzę, że też nie można wykluczyć tego, widziałem wczoraj, że być może w powiecie taki program zostanie uruchomiony, że przedstawiciele radnych taki program złożyli. Mam nadzieję, ja już na ten temat kiedyś rozmawiałem z panem starostą Jarosławem Wawrzyniakiem, który wcale tego wtedy w tej rozmowie takiej prywatnej tego nie wykluczał, więc mam nadzieję, że...
no tam jeszcze decyzje polityczne muszą temu towarzyszyć, bo radni opozycji tam składali, a nie rządzący.
Ale tam jest taka, bym powiedział, że rodzina, więc mam nadzieję, że tutaj ta rodzina rządząca poprze tą rodzinę opozycyjną.
Jedna wielka szczęśliwa rodzina. Jeszcze na koniec tego wątku, panie prezydencie, kiedy pieniądze zaczną być wypłacane?
Pieniądze zaczną być wypłacane, jak tylko zostaną umowy podpisane. My byśmy chcieli te umowy podpisać, oczywiście one zostaną spłacone do października. My byśmy chcieli te umowy podpisać, no pewnie taki dobry okres na wręczenie tych stypendiów to będzie taki okres przedświąteczny, jak wszyscy studenci przyjadą do Leszna, bo przypomnę, że to jest kwota 1000 złotych miesięcznie.
Miesięcznie. Kolejny temat. Ta poprawka do ustawy dotyczącej narkotyków, dopalaczowa, przeforsowana, można powiedzieć, przez samorząd miasta Leszna. To trafiło do Sejmu, miało bardzo pozytywne rekomendacje, tylko że kadencja Sejmu się skończyła, a jak się kończy kadencja Sejmu, to wszystkie rozgrzebane, ale nieskończone projekty idą do kosza. I co z poprawką dopalaczową?
No właśnie, tu mieliśmy taki dość duży problem, bo ta ustawa o petycjach, ona jest względnie nowa, więc ona jakby w tej kadencji Sejmu tak zaczęła funkcjonować i do końca nie wiedzieliśmy, jaka będzie konsekwencja tego, bo mamy tą słynną dyskontynuację, gdzie teraz co chwilę słyszymy, że jakieś projekty ustaw były wprowadzane, ale nie będą kontynuowane z uwagi na jakby starą zasadę dyskontynuacji, co przyjął stary Sejm, nowy niekoniecznie musi to kontynuować, bo jest nowy skład, nowi przedstawiciele rządu i tak dalej. Natomiast tutaj, dlatego my tak mocno walczyliśmy, żeby to jeszcze weszło na ostatnich posiedzeniach w zeszłej kadencji. To się nie udało, natomiast kilka dni temu otrzymaliśmy taką informację od dyrektora Kancelarii pani marszałek Sejmu, że jakby jest decyzja, że ta uchwała będzie, ta nasza propozycja, przepraszam, będzie procedowana w nowej kadencji Sejmu. Podkreślono to, że w zasadzie jednomyślnie komisja petycji ją przyjęła. Co było też charakterystyczne, to jest chyba pierwsza w historii taka petycja, gdzie w zasadzie komisja zaproponowała, aby projekt w kształcie zaproponowanym przez miasto Leszno przyjąć jako projekt komisji w zasadzie bez żadnych zmian, też po pozytywnej analizie Biura Analiz Sejmowych. Na razie czekamy, co się wydarzy do końca, bo to już takie jest trochę nieciągnąca się opowieść z tymi dopalaczami, już to trwa.
Mhm. Ale to już teraz powinno trafić na obrady od razu, już nie ma żadnych tam pośrednich kroków.
Tak, teraz już powinno trafić. Wygląda na to, że teraz powinno to trafić na obrady Sejmu, bo komisja, która to jakby opiniowała, tak ja przynajmniej to rozumiem, ona to zaopiniowała, że nie proponują wprowadzenia żadnych zmian, czyli nie odesłali tego do konkretnego ministerstwa, tylko zaproponowali, że to jest ich projekt. No, jak projekt wychodzi z komisji, no to wychodzi w takim kształcie. Oczywiście nie można wykluczyć tego, że posłowie będą mieć jakieś poprawki, no bo to jest ich prawo. Być może jakieś ministerstwo któreś, czy sprawiedliwości, czy zdrowia wniesie jakieś poprawki, natomiast mam nadzieję, że to będzie szybko rozpoznawane, bo to jest chyba taka ciekawa droga, z której być może będzie warto korzystać, bo z panem prezydentem Borowiakiem mamy kolejne pomysły. Jeżeli uda nam się jedną petycję przeforsować, to pójdziemy.
Ale to by znaczyło, że któryś z panów stanie na trybunie sejmowej i będzie to przedkładał Izbie, tak?
Tego do końca nie wiemy, jak to będzie wyglądało, bo ja też sądziłem, że będziemy zaproszeni na posiedzenie Komisji Petycji.
Aha.
Komisja Petycji jakby jednogłośnie przyjęła tą naszą propozycję bez zapraszania nas, więc tego do końca nie wiem, jak to będzie wyglądało. Jeżeli otrzymamy takie zaproszenie, to na pewno bardzo chętnie pojedziemy i skorzystamy z tego zaproszenia.
No ba. Każdy by chciał skorzystać, żeby być na trybunie sejmowej.
Zwłaszcza pan prezydent Borowiak ma już doświadczenie duże sejmowe, to myślę, że nie byłoby to dla niego.
Tak jest. Czekamy na wyznaczenie terminu. Jeszcze chcę o dwie sprawy oświatowe zapytać. Jedna to kontrola w placówkach niepublicznych. To jest taki trochę serial.
Znowu też serial taki jak z dopalaczami.
Były pieniądze wypłacane z budżetu w ramach subwencji oświatowej na placówki niepubliczne, no i dotacje i trzeba było czasem, znaczy przy rozliczaniu okazywało się, że nie zawsze były wydawane zgodnie z przeznaczeniem i trzeba było je czasem zwracać.
Dotacji. Tak, my w poprzedniej kadencji, pan redaktor już nieraz o to pytał, natomiast to był temat dość taki ciągnący się też, ściągnęliśmy ponad 2 miliony złotych tytułem tych jakby niezgodnie z przepisami wykorzystanych dotacji. Natomiast na kontrolę, pan redaktor o to pyta, cały czas trwają. W placówkach niepublicznych one oczywiście trwają, nie tylko w przedszkolach, ale także w szkołach jakby wyższego rzędu. I w ostatnim czasie także wydaliśmy kolejne decyzje. Jedną jakby kontrolę na skutek bardzo skutecznej pracy tutaj pani kontroler Pani Renaty Ostanowicz, a także Wydziału Edukacji. W jednym przypadku sama placówka oświatowa zdecydowała się zwrócić ponad 100 tysięcy złotych bez konieczności wydawania decyzji. W dwóch kolejnych wydaliśmy nowe decyzje, jedną decyzję prawie na 500 000 złotych, drugą na 80 tysięcy złotych. Natomiast to jeszcze nie są decyzje prawomocne, bo jedna nawet decyzja była taka, że tam był problem prawny i SKO nam to uchyliło i wydaliśmy ponownie taką decyzję.
Mhm.
W drugiej jest odwołanie do SKO.
Pół miliona? Dużo.
Tak, dużo, dużo. Natomiast tutaj też, żeby nie było wątpliwości, to nie były jakieś takie problemy, tak jak pamięta pan redaktor, takie dziwne wydatki. Tutaj jest raczej spór, może nie tyle spór, tylko problem prawny. My jako urząd kwestionujemy możliwość zaliczania pewnych wydatków związanych z wynagrodzeniami. Druga strona to kwestionuje, odwołała się, ma takie prawo. Zobaczymy, co samorządowe kolegium na ten temat później być może sądy powiedzą, więc nie ma tutaj jakby takiego problemu, że to jakieś były takie skrajnie dziwne wydatki, raczej jest tu problem, bym powiedział, taki mocno prawniczy.
No i ostatni temat też związany z oświatą i z pieniędzmi. Budżet oświaty leszczyńskiej w nowym projekcie budżetu tu już wiemy, że jest rekordowa dopłata do subwencji oświatowej.
Znaczy jest bardzo duża, cały budżet jest na oświatowy, tak to powiedzmy, jest to 212 milionów złotych, z tego subwencja to jest około 120 milionów.
Ja tylko dodam, że cały budżet to jest pół miliarda, czyli prawie połowa tego budżetu idzie na oświatę.
Tak. Tak, tylko przy czym to też trzeba podkreślić, że to zawsze tak było, tak?
Mhm.
Ten budżet oświatowy, on jakby pochłaniał znaczną część pomiędzy powiedzmy te 40%, a nawet czasami do troszkę więcej, czyli około 40%, czasem i więcej szło na oświatę. No to się wiąże z tym, że my jednak słyniemy jako miasto, które jest jednym z lepszych w Wielkopolsce, jeśli chodzi o edukację. Nasze szkoły osiągają bardzo duże sukcesy. Drugie liceum ogólnokształcące, które w rankingach najlepszych szkół w Wielkopolsce no jest w zasadzie w czołówce, w pierwszej dziesiątce. To jest duży sukces. No to niestety trochę kosztuje, tak? To my też często podkreślamy, że tak naprawdę w dużej mierze też dokładamy pewne środki, no bo jednak uczą się u nas nie tylko mieszkańcy Leszna, ale także mieszkańcy z okolicznych miejscowości, którzy do Leszna przyjeżdżają. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mamy takie swoje pomysły, to może tak trochę pod kątem tego.
Chcecie namówić samorządy ościenne, żeby się dołożyły?
Znaczy to jest pewien problem skomplikowany. Nie wykluczam tego, że takie pewne propozycje złożymy, bo raczej na razie czasem wygląda trochę odwrotnie. Pan prezydent miał już jedno czy dwa pisma od przedstawicieli sąsiednich samorządów, że dzieci jakby z ich miasta dojeżdżają do Leszna, więc czy miasto nie mogłoby pokryć przypadkiem kosztów autobusów, <laughs> tak, dojazdu tych dzieci. No czas uważamy, że powinno być trochę odwrotnie, ale to jest duże pole do dyskusji z samorządami, a być może do pewnych zmian w prawie, które być może zaproponujemy.
Dziękuję bardzo. Pan wiceprezydent Piotr Jóźwiak był naszym gościem.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu, życzę dobrego dnia.